Pozwalam sobie żyć w zgodzie ze sobą. I nawet jeśli nie wiem, jak to się robi, bo kiedyś nie pozwolono mi być w zgodzie ze sobą, to wiem, że jakaś część mnie czuje, że to jest jedyny sposób na życie, aby być sobą, czuć siebie i harmonię w sobie. I otwieram się na wszystko, co mi jest potrzebne, aby to poczuć i mieć w sobie, nawet jeśli nikt tego wcześniej mnie nie nauczył. Dobra, i brew. Uwalniam wszelkie przeszkody, bok oka, jakie po drodze sobie zebrałam nieświadomie, pod okiem, które zaburzyły moją wewnętrzną harmonię i spokój, pod nosem, które oddaliły mnie od siebie, broda, przez które nie poznałam siebie do końca, obojczyk, teraz już mogę to odpuścić i uwolnić. Pod pachą, bo dotarłam do takiego miejsca w sobie, głowa, w którym jestem gotowa i czuję, brew, że jestem w środku, bok oka i chcę to poznać i tym być. Pod okiem wybieram harmonię i spokój wewnątrz. Pod nosem, cokolwiek mnie od tego odstraszyło kiedyś, broda, rozpuszczam to teraz. Obojczyk, kiedy jestem sobą i w sobie, pod pachą mogę spokojnie popatrzeć w przyszłość.
Głowa, bo moje jutro zależy od tego. Brew, jak się czuję teraz i co zrobię teraz. Bok oka, więc nie muszę się przejmować przyszłością. Pod okiem, wystarczy, że zadbam o to, co w tej chwili. Pod nosem, bo to jest zalążkiem jutrzejszego dnia. Broda, kiedy więc jestem w sobie, spokojna, teraz. Obojczyk, moje jutro już powstało. Pod pachą, oparte na tym, że jestem. Głowa, mogę więc z ufnością patrzeć w przyszłość. Brew, bo jestem w tu i teraz. Bok oka i mam kontakt ze sobą. Pod okiem uwalniam wszelkie przekonania, które mogą mnie odciągać. Pod nosem i mówić mi, że nie jestem so- ze sobą w zgodzie. Broda, to są tylko takie śmieci myślowe. Obojczyk, które kiedyś się przyplątały. Pod pachą, a tak naprawdę nie mają żadnych szans z tym. Głowa, że ja jestem. Brew, ta siła bycia w tu i teraz. Bok oka rozpuszcza wszystko. Pod okiem pozwalam sobie poczuć w środku ten przepływ. Pod nosem samego życia we mnie. Broda, bo dzięki temu wiem, że jestem i mam siłę. Obojczyk i wtedy jestem w stu procentach w zgodzie z sobą. Pod pachą nie muszę od tego uciekać, ani zadowalać niczego innego. Głowa, bo wreszcie wybieram, że jestem i to wystarczy. Dobra, i głęboki oddech.